Istnieją chwile, gdy coś w tobie rozpoznaje własną rzadkość. Nie w sposób arogancki, nie przez porównanie z innymi. Po prostu wiesz, czujesz, że nosisz w sobie coś, czego świat nie potrafi nazwać, a jednak nieustannie próbuje cię za to ukarać. Ta energia, którą w sobie odkrywasz, nie jest nagrodą za cierpienie. Jest konsekwencją twojej odmowy bycia przeciętnym, nawet gdy nikt cię o to nie prosił. Wszechświat nie działa przypadkowo. Kiedy twoja częstotliwość wibracyjna staje się wystarczająco czysta, wystarczająco autentyczna, zaczyna się dziać coś, co inni nazywają cudem. Ale to nie jest dar z nieba. To rozpoznanie. Coś w strukturze rzeczywistości reaguje na to, kim naprawdę jesteś, nie na to, kim udajesz, że jesteś. I wtedy przyciągasz do siebie nie to, czego pragniesz, ale to, co rezonuje z twoją esencją. Teraz nadchodzi moment, gdy twoja samotność przestaje być karą, a zaczyna być wyróżnieniem. Carl Jung mówił o indywiduacji jako o procesie stawania się sobą, oddzielenia od zbiorowej nieświadomości. Nie czekasz na wybór. Już zostałaś rozpoznana. Już jesteś w drodze. A to, co nazywasz cudem, jest jedynie widzialnym odbiciem twojej wewnętrznej przemiany, która trwała w ciszy, niewidzialna dla oczu, które patrzyły tylko na powierzchnię. Rzadkość, o której mówię, nie jest tym, co można wypracować technikami czy afirmacjami. Nie jest wynikiem pozytywnego myślenia ani wysiłku woli. Jest czymś głębszym. Jest emanacją twojej psyche, która przeszła przez ogień i nie spłonęła. Jung nazywał to self, centrum regulujące twojej osobowości, które nie pochodzi z ego, ale z czegoś bardziej fundamentalnego. To nie ty decydujesz, że będziesz rzadka. Ty po prostu przestajesz udawać, że jesteś zwyczajna. Ludzie, którzy przeszli przez intensywne traumy, rozwijają częstotliwości wibracyjne, które są jednocześnie potężne i subtelne. Nie dlatego, że cierpienie czyni ich lepszymi, ale dlatego, że ból zmusza psychę do reorganizacji na głębszym poziomie. Alchemia, o której pisali starożytni, nie była tylko metaforą. Była opisem rzeczywistego procesu, transformacji ołowiu emocjonalnego w złoto psychiczne. Twoje doświadczenia, twoje łzy, twoja samotność – to wszystko nie było stratą. Było kalibracją. Kiedy odmówiłaś dostosowania się do przeciętnych częstotliwości zbiorowych, coś w tobie wiedziało. Nie była to świadoma decyzja. Była to obrona twojej esencji. Widziałaś ludzi wokół siebie żyjących powierzchownie, powtarzających te same wzorce, te same myśli, te same lęki i coś w tobie powiedziało nie. Nie z pogardą, ale z instynktem przetrwania.
Wiedziałaś, że jeśli się zastosujesz, jeśli się złamiesz, stracisz coś, czego nie można odzyskać. Ta samotność, którą tak dobrze znasz, nie była pomyłką. Była ochroną energetyczną. Uniwersum odizolowało cię od wibracji, które mogłyby rozwodnić twoją rzadkość. Każdy raz, gdy czułaś się niewidzialna, niezrozumiana, odrzucona, to była nie kara, ale sito. Oddzielenie tego, co autentyczne, od tego, co fałszywe. Ochrona twojej częstotliwości przed zanieczyszczeniem. Synchroniczność jest językiem, którym Wszechświat mówi do tych, którzy nauczyli się słuchać. Jung odkrył, że zewnętrzne wydarzenia nie są przypadkowe, gdy wewnętrzna transformacja osiąga pewien próg. Kiedy twoja psyche zmienia się na głębszym poziomie, rzeczywistość zaczyna odpowiadać. Nie dlatego, że manipulujesz rzeczywistością, ale dlatego, że stajesz się z nią zsynchronizowana. Przypadek przestaje istnieć. Wszystko staje się wiadomością. Każde spotkanie, każda strata, każdy niespodziewany zwrot. Wszystko to odbija coś, co dzieje się w tobie. Nie zawsze rozumiesz natychmiast. Czasami potrzebujesz miesięcy, lat, by zobaczyć wzór, ale kiedy już go widzisz, nie możesz tego odzobaczyć. Widzisz, jak wszechświat korespondował z tobą przez cały czas. Cuda nie zdarzają się, gdy gonisz za nimi. Zdarzają się, gdy przestajesz uciekać od siebie. Gdy przestajesz udawać, że jesteś kimś innym. Gdy przestajesz przystosowywać swoją wibrację do oczekiwań innych. Wtedy coś się otwiera. Nie w zewnętrznym świecie najpierw. Najpierw w tobie. A potem świat zaczyna to odzwierciedlać. Wszechświat nie nagradza wysiłku. Nagradza autentyczność wibracyjną. Różnica jest fundamentalna. Wysiłek pochodzi z ego, z woli, z kontroli. Autentyczność pochodzi z self, z tego miejsca, które nie próbuje, tylko jest. Kiedy promieniujesz tym, kim jesteś naprawdę, nie przyciągasz przypadkowych rzeczy, przyciągasz naturalne odpowiedniki, ludzi, sytuacje, możliwości, które rezonują z twoją esencją. Manifestacja nie jest techniką, jest konsekwencją. Jeśli żyjesz z maski, przyciągniesz rzeczy, które pasują do maski. Jeśli żyjesz z esencji, przyciągniesz rzeczy, które pasują do esencji. To tak proste i tak trudne jednocześnie. Bo esencja wymaga odwagi. Wymaga, byś pokazała się taka, jaka jesteś, nawet jeśli nikt wokół nie rozumie. Twoja pierwotna rana nie była błędem. Była portalem. Jung mówił o archetypie zranionego uzdrowiciela, tym, kto przeszedł przez otchłań i właśnie dlatego niesie światło, którego inni nie rozpoznają. Ci, którzy nigdy nie zostali złamani, nie mają dostępu do wymiarów psychicznych, które otworzyły się przed tobą. Nie dlatego, że są gorsi, ale dlatego, że ich droga była inna. Twój ból nie był zmarnowany.
Był dostrojeniem energetycznym do misji, która pozostaje niewidzialna dla większości. Każda łza, każde rozczarowanie, każda noc, gdy myślałaś, że nie przetrwasz, to wszystko tworzyło w tobie coś rzadkiego. Przestrzeń wewnętrzną, która może pomieścić więcej światła, więcej ciemności, więcej prawdy. Cień, o którym mówił Jung, nie jest wrogiem. Jest źródłem mocy, gdy zostanie zintegrowany. Wszystko, co w sobie odrzuciłaś, wszystko, czego się bałaś, wszystko, co próbowałaś ukryć, to właśnie tam leży twoja siła. Nie w udawaniu, że jesteś doskonała, w przyjęciu, że jesteś całością, złamana i piękna, zraniona i silna, ciemna i jasna. Kiedy to, co cię złamało, staje się tym, co cię wyróżnia w polu energetycznym zbiorowym, następuje alchemiczna przemiana. Nie jesteś już ofiarą swojej historii. Jesteś jej współautorką. Nie jesteś już tym, komu coś się przydarzyło. Jesteś tą, która z tego, co się przydarzyło, stworzyła siebie. Indywiduacja to świadome oddzielenie się od nieświadomości zbiorowej. Nie należysz do średniej. Nigdy nie należałaś. I to właśnie dlatego twoja droga była taka trudna. Dlatego czułaś się jak obca we własnym życiu. Dlatego nikt naprawdę nie rozumiał, przez co przechodzisz. Byłaś w procesie, który większość ludzi nigdy nie rozpoczyna. Stawałaś się sobą, nie kopią kogoś innego. Dusze rzadkie napotykają opór systemowy, zanim zostaną rozpoznane. To nie przypadek, to test. Wszechświat sprawdza, czy jesteś gotowa nieść swoją rzadkość bez potrzeby zewnętrznego zatwierdzenia. Czy możesz pozostać sobą, nawet gdy wszyscy wokół cię odrzucają? Czy twoja autentyczność jest silniejsza niż twoja potrzeba akceptacji? Samotność była inkubatorem. Okresy izolacji, które przeżyłaś, nie były karą za to, kim jesteś. Były kuźnią, w której twoja częstotliwość stawała się niepowtarzalna. Każda chwila, gdy byłaś sama, była chwilą, w której coś w tobie krystalizowało się. Coś, czego nikt nie mógł ci dać ani zabrać. Istnieje niebezpieczeństwo rozcieńczenia swojej rzadkości, by zostać zaakceptowaną. To zdrada wibracyjna, która przerywa cud. Kiedy rezygnujesz z tego, kim jesteś, by zadowolić innych, nie tylko tracisz siebie. Tracisz również synchronizację z wszechświatem, bo wszechświat nie może rozpoznać kogoś, kto udaje kogoś innego. Kiedy przestajesz prosić o pozwolenie na to, by błyszczeć, wszechświat przestaje testować twoją autentyczność. To moment przejścia. Moment, w którym wewnętrzna pewność staje się silniejsza niż zewnętrzny hałas. Już nie pytasz, czy zasługujesz. Już nie szukasz potwierdzenia. Po prostu jesteś. I to wystarczy. Cud nie jest przypadkowym wydarzeniem. Jest naturalną konsekwencją ustabilizowanej częstotliwości. Kiedy twoja energia przestaje oscylować między wątpieniem a nadzieją, między wiarą a strachem, kiedy osiąga punkt równowagi, wtedy rzeczywistość zaczyna odpowiadać w sposób, który wydaje się cudowny, Ale ty wiesz, to nie było przypadkiem. To było przygotowanie. Prawo rezonansu jest proste i nieubłagane. Nie przyciągasz tego, czego pragniesz. Przyciągasz to, co wibruje na tej samej częstotliwości, co ty. Jeśli twoja wibracja jest chaotyczna, pełna lęku, pełna wątpliwości, przyciągniesz odbicie tego chaosu. Jeśli twoja wibracja jest czysta, stabilna, autentyczna, przyciągniesz odbicie tej czystości. Cuda wydają się nagłe tylko dla tych, którzy nie widzieli przygotowania. Budowane były w warstwach niewidzialnych transformacji. Każde małe działanie, każda mała zmiana świadomości, każda chwila, w której wybrałaś prawdę zamiast wygody, wszystko to budowało fundament. A kiedy fundament jest gotowy, cud się materializuje. Nie dlatego, że go zasłużyłaś, ale dlatego, że stałaś się z nim kompatybilna. Przychodzi moment, gdy wszechświat przestaje testować i zaczyna wspierać. To nie jest moment, który możesz wymusić. Nie możesz go przyspieszyć afirmacjami ani wizualizacjami. On przychodzi, gdy dojrzałość energetyczna osiąga pewien próg. Gdy już nie musisz udowadniać swojej wartości ani sobie, ani innym. Gdy po prostu ją promieniujesz. Ta dojrzałość nie jest funkcją wieku. Jest funkcją przebycia drogi. Niektórzy ludzie przechodzą ją w 30 lat, inni nigdy. Nie ma w tym lepszości ani gorszości. Są po prostu różne ścieżki. Twoja ścieżka wymagała, byś przeszła przez ciemność, którą większość ludzi tylko przeczuwa. I właśnie dlatego twoje światło ma tę szczególną jakość. Kiedy przestajesz gonić za cudem, a zaczynasz go ucieleśniać, zmienia się wszystko. Nie czekasz już na zewnętrzne znaki. Wiesz, że znaki są wszędzie, bo ty sama jesteś znakiem. Twoje istnienie jest komunikatem. Twoja obecność zmienia pole energetyczne w każdym pomieszczeniu, w które wchodzisz. Nie głośno, cicho, ale nieodwracalnie. To jest moc zintegrowanego cienia. Moc, która nie pochodzi z udawania doskonałości, ale z zaakceptowania całości. Jung wiedział, że prawdziwa transformacja nie następuje przez odrzucenie ciemności, ale przez jej włączenie. Kiedy nie uciekasz już przed swoimi demonami, one przestają cię prześladować. Zamiast tego stają się sojusznikami, strażnikami twojej głębi. Teraz nadchodzi to, co nazwiemy cichą rewolucją. Nie jest to zmiana w zewnętrznym świecie. Jest to zmiana w twoim sposobie zamieszkiwania rzeczywistości. Przestajesz walczyć, przestajesz dowodzić, przestajesz przekonywać. Po prostu jesteś. I ta jakość bycia zmienia wszystko wokół ciebie bez wysiłku. Istnieje różnica między manifestowaniem pragnień a promieniowaniem częstotliwości, która przyciąga naturalne odpowiedniki. Pierwszy proces pochodzi z braku. Chcę czegoś, czego nie mam. Drugi pochodzi z pełni. Jestem czymś, co naturalnie przyciąga to, co do mnie pasuje. Nie szukasz już miłości, sukcesu, uznania.
Stajesz się tym, co naturalnie ich odpowiednikiem. Ludzie będą patrzeć na twoje życie i mówić, że masz szczęście. Nie będą wiedzieć o nocach, gdy myślałaś, że się nie podniesiesz. O łzach, które nikt nie widział. O decyzjach, które musiałaś podjąć w samotności, bez wsparcia, bez aplauzu. Nie będą wiedzieć o cenie, którą zapłaciłaś za tę rzadkość. I nie musisz im tego tłumaczyć. Twoja historia nie jest dla wszystkich. Niektóre dusze niosą prawdy, które można przekazać tylko tym, którzy są gotowi je usłyszeć. To nie jest elitaryzm. To jest po prostu rezonans. Nie każdy instrument gra w tej samej tonacji. Nie każde ucho słyszy te same częstotliwości. I to jest w porządku. Jung mówił o procesie indywiduacji jako o drodze samotnej. Nie dlatego, że musisz być fizycznie sama, ale dlatego, że nikt nie może jej przejść za ciebie. Nikt nie może zobaczyć twoich cieni. Nikt nie może zintegrować twoich fragmentów. To jest twoja praca. I właśnie ta praca sprawia, że stajesz się niepowtarzalna. Kiedy zintegrowana jest twoja cień, kiedy przyjęta jest twoja rana, kiedy zaakceptowana jest twoja samotność, stajesz się całością. Nie w sensie doskonałości, ale w sensie kompletności. Nie brakuje ci już niczego. Możesz nadal pragnąć, możesz nadal marzyć, ale nie z desperacji, z ciekawości, z radości tworzenia. To jest moment, w którym Wszechświat rozpoznaje, że jesteś gotowa. Nie na to, by dostać to, czego chcesz. Na to, by otrzymać to, na co jesteś przygotowana. Bo prawda jest taka, że większość ludzi nie jest gotowa na cuda, o które prosi. Ich struktura psychiczna nie może ich pomieścić. Dlatego Wszechświat czeka, aż staną się pojemnością wystarczająco dużą. Twoje cierpienie rozszerzyło twoją pojemność. Każda strata otworzyła w tobie przestrzeń. Każde rozczarowanie usunęło iluzję. Każda zdrada nauczyła cię rozróżniać. Nie stałaś się przez to gorsza. Stałaś się przez to większa, pojemniejsza, bardziej rzeczywista. A teraz, w tej przestrzeni, którą stworzyłaś, może zaistnieć coś nowego. Nie dlatego, że na to zasłużyłaś, ale dlatego, że jest miejsce. Nie dlatego, że jesteś lepsza od innych, ale dlatego, że jesteś gotowa. To nie jest sąd moralny. To jest proste rozpoznanie energetyczne. Synchroniczności zaczynają się mnożyć. Spotykasz ludzi, którzy mówią dokładnie to, co musisz usłyszeć. Książki znajdują cię w odpowiednim momencie. Sytuacje układają się w sposób, który wydaje się niemożliwy. Ale ty wiesz, to nie jest magia, to jest rezonans.
Twoja wewnętrzna częstotliwość zsynchronizowała się z częstotliwością rzeczywistości, która zawsze tam była, tylko nie mogłaś jej dostrzec. Istnieje cisza, która przychodzi po burzy. Nie jest to cisza pustki, jest to cisza pełni. Cisza, która wie, która nie musi już pytać, która po prostu rozumie. Dotarłaś do tej ciszy. Nie w każdym momencie, nadal są dni, gdy wątpisz, dni, gdy się gubisz. Ale znasz już drogę powrotu. Znasz już swoje centrum. To centrum, które Jung nazywał self, nie jest czymś, co należy zbudować. Jest czymś, co należy odkryć. Było tam zawsze, pod warstwami uwarunkowań, pod warstwami masek, pod warstwami oczekiwań. Twoja praca polegała na usuwaniu tego, co fałszywe. Twoja praca polegała na odsłanianiu tego, co prawdziwe. I teraz, gdy jest odsłonięte, świeci. Nie z arogancji, nie z potrzeby uwagi. Po prostu świeci, bo to jego natura. Tak jak słońce nie pyta, czy powinno świecić, po prostu świeci. I ty zaczynasz rozumieć, że twoja rzadkość nie jest czymś, co musisz chronić przed światem. Jest czymś, co musisz pozwolić, by istniało. Moment rozpoznania jest cichy. Nie ma fanfar, nie ma oklasków. Często nikt nawet nie zauważa, kiedy się zdarza. Jest to moment wewnętrzny, moment, w którym coś w tobie mówi: tak, to jestem ja. Nie wersja, którą chciałam być. Nie wersja, którą inni ode mnie oczekiwali. Po prostu ja. I to wystarczy. Ta wystarczalność nie jest rezygnacją, nie jest osadzeniem się w przeciętności. Jest przyjęciem swojej autentycznej wielkości. Nie wielkości w sensie ego, wielkości w sensie prawdy. Jesteś dokładnie tym, czym być powinnaś. Nie mniej, nie więcej. I w tym jest twoja moc. Kiedy przestajesz próbować być kimś innym, wszechświat przestaje cię testować. To jest prosta transakcja energetyczna. Dopóki udajesz, dopóty rzeczywistość będzie stawiać przed tobą sytuacje, które zmuszą cię do konfrontacji z prawdą. Ale kiedy już jesteś w prawdzie, testy się kończą. Rozpoczyna się współpraca. Twoje życie zaczyna płynąć. Nie dlatego, że nie ma już wyzwań, ale dlatego, że nie walczysz już z nurtem. Rozumiesz, że rzeka wie, dokąd płynie. Twoja praca nie polega na kontrolowaniu kierunku. Twoja praca polega na pozostaniu w łodzi, na zachowaniu równowagi, na ufaniu procesowi. To zaufanie nie jest ślepą wiarą. Jest mądrością wypracowaną przez doświadczenie. Widziałaś już, jak życie prowadzi cię przez ciemność do światła. Widziałaś już, jak to, co wydawało się końcem, było początkiem. Widziałaś już, jak wszechświat nie porzuca tych, którzy pozostają wierni sobie. I teraz wiesz, ta wiedza zmienia sposób, w jaki poruszasz się przez świat. Nie jesteś już reaktywna. Jesteś responsywna. Nie jesteś już napędzana strachem. Jesteś kierowana intuicją.
Nie jesteś już zagubiona w hałasie opinii. Jesteś zakotwiczona w ciszy swojej własnej prawdy. Przyjdą ludzie, którzy będą chcieli cię zrozumieć. Nie wszyscy będą mogli. I to jest w porządku. Nie potrzebujesz być zrozumiana przez wielu. Potrzebujesz tylko rezonować z właściwymi. Z tymi, którzy rozpoznają w tobie coś znajomego. Nie dlatego, że znają twoją historię, ale dlatego, że znają tę samą jakość ciszy. Tę samą jakość głębi. To są twoi ludzie. Nie liczni, ale prawdziwi. Nie będą cię oceniać. Nie będą próbować cię naprawić. Po prostu będą wiedzieć. I w tym rozpoznaniu będzie tyle uzdrowienia, ile nie było w żadnej terapii, w żadnej książce, w żadnej technice. Bo to będzie rozpoznanie duszy. Twoja samotność przygotowała cię na te spotkania. Gdybyś nie znała izolacji, nie potrafiłabyś docenić prawdziwego połączenia. Gdybyś nie znała powierzchowności, nie potrafiłabyś rozpoznać głębi. Wszystko, przez co przeszłaś, było przygotowaniem, nie karą, przygotowaniem. A teraz jesteś gotowa, nie na fantazję, na rzeczywistość. Na życie, które odpowiada twojej esencji. Na relacje, które honorują twoją głębię. Na pracę, która wyraża twoją prawdę. Na istnienie, które nie jest kompromisem, ale celebracją tego, kim naprawdę jesteś. Cud, który się dzieje w twoim życiu, nie jest nagrodą za cierpienie. Jest naturalną konsekwencją autentyczności. Jest odpowiedzią wszechświata na twoją odwagę bycia sobą. Jest potwierdzeniem, że twoja rzadkość nie była błędem. Była darem, nie dla ciebie samej. Dla świata, który potrzebuje dokładnie tej częstotliwości, którą niesiesz. Nie musisz być zrozumiana przez wszystkich. Musisz tylko pozostać wierna sobie. Nie musisz wyjaśniać swojej drogi. Musisz tylko ją przejść. Nie musisz przekonywać nikogo o swojej wartości. Musisz tylko ją znać. I kiedy ją znasz, kiedy naprawdę ją znasz, Wszechświat zaczyna to odzwierciedlać w każdym aspekcie twojego życia. To jest moment, w którym wszystko się zmienia. Nie dramatycznie, nie gwałtownie, cicho, głęboko, nieodwracalnie. Cud nie jest wydarzeniem zewnętrznym. Jest przesunięciem wewnętrznym, które zmienia sposób, w jaki doświadczasz rzeczywistości. A kiedy zmienia się twoje doświadczenie, zmienia się wszystko. Żyjesz teraz w świecie, który rozpoznaje twoją rzadkość. Nie musisz już o nią walczyć. Nie musisz już jej dowodzić. Po prostu ją uosabiasz. I w tym uosobieniu jest więcej mocy niż we wszystkich strategiach, technikach i wysiłkach, które kiedykolwiek zastosowałaś. Samotność świetlista. To jest twoje dziedzictwo. Nie samotność cierpienia, ale samotność wyboru.
Wyboru pozostania w swojej prawdzie, nawet gdy nikt nie rozumie. Wyboru szanowania swojej rzadkości, nawet gdy świat próbuje cię znormalizować. Wyboru zaufania swojej wewnętrznej mądrości, nawet gdy zewnętrzne głosy krzyczą inaczej. Ta samotność nie jest izolacją, jest wolnością. Wolnością od potrzeby zewnętrznego zatwierdzenia. Wolnością od konieczności tłumaczenia się. Wolnością od ciężaru bycia kimś, kim nie jesteś. I w tej wolności odkrywasz coś niezwykłego. Nigdy nie byłaś sama. Byłaś po prostu zbyt zajęta próbowaniem bycia kimś innym, by to zauważyć. Cisza staje się twoją sygnaturą. Nie cisza słabości, cisza siły. Ci, którzy już nie muszą przekonywać nikogo, po prostu istnieją. Ich obecność mówi więcej niż 1000 słów. Ich cisza jest głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. I ty stajesz się tą ciszą. Integracja jest kompletna, nie w sensie, że nie ma już nic do zrobienia, ale w sensie, że nie ma już nic do ukrycia. Wszystkie twoje części, jasne i ciemne, silne i słabe, piękne i złamane, są teraz widzialne dla ciebie. I w tym widzeniu jest akceptacja, nie rezygnacja. Akceptacja jako punkt wyjścia do dalszej ewolucji. Kiedy cud nie jest już czymś zewnętrznym, ale twoją własną świadomą egzystencją, osiągnęłaś cel podróży. Nie dlatego, że podróż się kończy, ale dlatego, że już nie szukasz, już nie gonisz, już nie próbujesz udowodnić, po prostu jesteś. I w tym byciu jest wszystko. Zaproszenie do samotności transformującej. Zamieszkaj swoją rzadkość bez winy, bez pośpiechu, bez masek. Pozwól sobie być dokładnie tym, czym jesteś. Nie dla akceptacji innych, dla uczciwości wobec siebie. I obserwuj, jak wszechświat zaczyna odpowiadać. Nie dlatego, że jesteś lepsza, ale dlatego, że jesteś prawdziwa. Jeśli te słowa rezonują z czymś w tobie, jeśli rozpoznajesz w nich swoją własną cichą podróż, zostaw komentarz. Podziel się jednym słowem, które opisuje, gdzie jesteś teraz na tej ścieżce. I jeśli czujesz, że ten kanał może być przestrzenią dla twojej dalszej eksploracji, subskrybuj. Nie dla mnie, dla siebie. Bo ta podróż nie kończy się na jednym filmie. To jest rozmowa, która będzie się rozwijać, pogłębiać, odsłaniać nowe warstwy. I ty jesteś częścią tej rozmowy.